Jesteś nerwowy?
Co? Czego jestem nerwowy? Ktoś dobrze zauważył. No, a we wszystkim.
Czemu jesteś nerwowy?
A we wszystkim w dzisiejszym odcinku porządki w naszej sortowni. Zobaczcie, co tutaj jest. Moi drodzy, to jest wszystko. Nawet szczur był.
Szczur nawet był.
Nawet szczur był. Jeden szczur, ale spustoszenia nie zrobił. Pozabierane są palety, zdemontowana jest podłoga. Co tu będzie stało? Słuchajcie, tu będzie stało nasze maszyny. Spróbujemy to jutro wtoczyć.
Na wysokość jakiś kombajn się zmieści.
Miał być kombajn, wszystko się zmieniło, jest awant. Układamy już kartony. Tu chcemy zapełnić maszynami, bo szkoda, po prostu szkoda, bo powiem tak, najdroższe maszyny są i tak schowane. Ogólnie tam kilka tylko takich maszyn stoi, co nie powinno stać, ale to jest tylko kilka. I widzicie, co tu jest? To jest gruz z tego murka, no ale to już później, to już przed samym tym będziemy tutaj robić tę podłogę. No. Ktoś dobrze zauważył, jestem zły. Wiecie, dlaczego jestem zły? Bo jestem kurwa głodny. Nie byliście nigdy na diecie, to nie wiecie, no. <clears throat> Jestem tak niedojedzony. No ale wiecie, jak to jest, jak to pełna lodówka jest, a człowiek nie może. No, będziecie widzieli, jak będziecie mieli 50 lat, będziecie patrzeć, a to już nie staje. Znowu czytam te wasze komentarze, żeby to bardzo nieudolnie robił. Bo do zapakowania 3 kartony. Mi się naprawdę nie chciało wyjeżdżać samochodem, żeby zapakować 3 kartony, wiecie?
Idziemy do Awanta.
Co tam jest w Awancie?
Gdzie on jest obtarty?
Nie jest obtarty, on tylko dotulił karton.
Ciemno!
On się dotulił kartona. Karton jest brudny, wiesz?
On karton dotknął.
Dotknął kartonu, ja tylko dojechałem do kartonu tutaj.
No wiem.
I on się po prostu zabrudził kartonem, bo karton jest brudny, no.
Mhm, bo widziałem.
Ale jak się obedrze, no to co się stanie? Przecież to jest nasz.
Czemu?
Dobra, poprawi się ręcznie.
On jest taką brukwą. <clears throat> Taka brukiew troszkę.
Bo taka jest, no dobra, no.
No lepiej jakby się puścił.
No, o, tak niech będzie. 2 gotowe. Trzeci już też gotowy, tylko go spiąć. W poniedzieli mamy 6 wywieźć. O ja czekaj, ja go dam pod same tam pelety, wiesz. A tu już magazynujemy sobie złożone kartony. Składamy tak porządnie, jak mają być, nie jakieś flaki. O. Artur, pozamiataj tutaj.
Czekaj, czekaj. Jedna niejasna rzecz. Gdzie to układać?
Jaka? No tutaj.
Tu.
Tutaj układacie tu paleta i układacie tu.
Dobra. One są ułożone tak śmiesznie.
Raz tak, raz tak, to obojętnie.
Raz tak, raz tak.
Trochę tak, jakbyś się widział, jak ten, jak się przechyla w jedną stronę i na końcu dacie od Filipa.
No.
Te Filipa, tamto Filipa, a to porozkładajcie te kartony tutaj.
No już składam.
Bo tam mam 3 gotowe. To, co mam wywieźć, to już mam porozkładane. Dobra, jadę w te błoto.
Kurwa mać. Ja pier... Dobra.
Puh.
Pozamiatajcie to. Tutaj.
To widzę Filip.
Gdzie Filip?
Nie?
Nie, no gdzież.
Taki nowy.
Ale no taki...
Ładny, taki solidny. Będziemy udawać się kochającą rodzinę. Kochająca się rodzina w akcji. No i teraz tego fragmentu nie puszczę.
Po prostu równo zacząć.
Czemu taki ładny od razu? Daj spokój.
A co, szczur zje?
Od gorszego najpierw.
Gdzie tam już? O, ja to samo będę robił tam.
Będziemy przeplatankę robić z tymi skrzydełkami, rozumiesz?
Możecie po dwa dawać.
Wiesz z tej strony? Dobrze, od profilu kandydata się zaczyna, później będziesz miał prawo jazdy i będziesz wszystkich woził do miasta. Tak? I ty bierzesz ten róg.
Byś to sam zrobił.
Nie, ty masz mi pomagać.
Ja nie rozumiem, o co mu chodzi.
Dobra. Masz coś jeszcze do zrobienia? Jak się bawisz? <laughs>
Przynieście stamtąd, z tunelu jest jeden.
No, zasadniczo ja tu nic nie widzę. Mogę ci tu kłaść? <laughs> Ty śmiesznie składasz, widzę.
Dlaczego?
No patrz, ja robię tak.
A wiesz co, zrobię tak jak...
No patrz.
No.
Tak robię. Podciągam go, stawiam. I wbijam jeden w drugi.
Ja tak samo zrobię.
I proszę bardzo. Jest zrobiony. Mi chyba mój pomocnik uciekł.
Dlaczego?
Poczuł wolność.
I to są zwykłe.
Tu na dnie jest, nie wiem, 6 czy ileś, wiesz?
Taka naklejka.
Taka naklejka.
Dobrze. Okej.
Gdzie Artur?
Dobrze sobie poradzę tu.
Pierdolę?
Uważaj, tu gwóźdź jakiś był. Mhm.
To ściągać, nie?
To kopaczkę przynajmniej.
Ładnie tam.
I tego tytoniowego.
Pomału się robi pusty i tu trzeba całkiem posprzątać.
Duży tunel.
Duży tunel, tak.
Co tam jest? A, jest pielnik.
Pielnik jest.
Pielnik też chcesz zgarnąć?
Tamto. No pielnik pójdzie. Pójdzie sadzarka przecież. To tam jeszcze?
A sadzarka z małego też?
W suszarniach, wiesz?
To ile jeszcze zostało tytoniu?
No jeszcze będzie troszkę.
Co za kichę tu masz? Jakieś śmieci. Kartonowa wieżyczka. Trzeba przyznać, że sznurek mniej miejsca zajmuje.
Prawda, ale to jest tylko takie <laughs> wprowadzające w błąd.
Sznurek czy karton?
Karton, nie sznurek.
Co myślisz o bębnie?
Nie, bęben w ogóle nie da rezultatu, tak jak wózek widłowy.
A terenowy?
<laughs> Terenowy jest o wiele większy, no. Mamy terenowy przecież.
No ale terenowy, ale ja rozumiem ludzi, o co im chodziło, bo ja też wiem, żeby taki wózek terenowy 4x4 dałby radę.
Też by dał radę.
Nie, dałby radę, uczciwie mówiąc, tak. Dalej nie mamy dalszych zastosowań do niego, tylko kartony. To już jest 100% karton, może jakaś kostka brukowa, ale coś wykopać?
No właśnie. Taki widlak by coś...
Chociaż wiesz, niektórzy uważają, że Avant nie nadaje się do kopania łyżką to 4 w jednym. Ale on jest bardziej do niwelacji terenu.
Ale zebrać gotową ziemię? Zebrać gotową ziemię?
Niwelacji terenu tak.
Zniwelować teren?
Tak.
Da się, da się, widzisz, to jest cały ten, no.
Oczywiście, że tak. Do waszego wózka widłowego, terenowego nie zamocujecie globogryzarki.
Tak.
Ani betoniarki. Ani odśnieżarki z wyrzutem bocznym.
Ma więcej zastosowań po prostu ładowarka i ładowarka.
Oczywiście, że tak. No. Ale wiesz, my nie pokazaliśmy to zastosowanie potencjalne.
To się nie da tak pokazać, to się nie da po prostu, jest źle ładować widłami, ale nie chce mi się, wiesz, tam gadać o tym, bo już ja mam dość czasami.
No bo tego się nie da tak z dnia na dzień, prawda? No. Masz tu gdzieś lampkę, latarkę? Pokażę wam obciążniki te porysowane. Dobra, tu jest jeden obciążnik. Czekaj, ja mam telefon przecież. Na chłopski rozum wyglądało, jakbyś murek zawalił.
Nie, zabrudziłem, po prostu zabrudzone zostało.
No to czekaj. Włączam latarkę i idziemy weryfikować. No, gdzie jest obtarty?
No gdzie jest obtarty?
Gdzie jest obtarty?
Mhm.
No.
Widzisz. Były tu kartony stały, pamiętasz, jak stały tu kartony?
Nic nie jest obtarte jeszcze. Jeszcze, ale będzie pewnie z czasem. Ostatnio Serafin nagrał film z elektrycznym takim Avantem. O kurczę, fajny. Cichutki taki.
Wiesz, mi to się całkiem... Te wózki elektryczne naprawdę podobają, te co mają w firmach.
Ty taki stary jesteś, że się tak opierasz?
Nie, ale...
<laughs> Za Stila bym tyle nie dał, dla nas, prawda? A, i musisz zaprzestać mówić fotelika, bo mi źle w algorytm działasz. Fotele zaczynają się reklamować. <laughs> Elektryczne.
Ale ja po prostu...
Działasz na szkodę firmy.
Przynieś wiaderko i szufelkę.
Do worka i do utylizacji.
Nie, to nie jest...
Michael, nie sprzedajemy żadnego tytoniu.
Nie ma.
Nie zrobisz oprysku.
Tak.
To wszystko idzie do utylizacji.
Chyba że...
Ewentualnie na sprzedaż.
Tak, takie ładniejsze resztki idą na sprzedaż, a takie...
Ale nie dla prywaciarza, tylko dla firm.
Nie, nie, nie.
Do firm na sprzedaż. Wiesz, bo ludzie tego nie rozumieją. Później będzie, kurde, taki... Będzie awantura jak z dzikim trenerem.
O właśnie, słyszeliście o tym dzikim trenerze? Jak się mleczarze powkurzali?
No.
Ale powiem ci, nie wiem, czy ludzie mają takie miętkie dupy, czy coś. Zobacz, ile nas nazwali trucicielami. Słyszałeś, ile u nas?
Ciekawe, co wyjdzie z tego finalnie. Ja bardziej obserwuję, bo...
Tak? Myślisz, że się odniesie dziki trener?
Wiesz, to tak... Oj.
Nie wiem, ja tam bym po prostu nie spinał tak dupy.
Tak mnie zaskoczyło.
Po prostu, nie wiem.
No nie no, przecież... No też się można dopuścić do tego, że...
Może nie ma wiedzy.
Nie może, na pewno nie ma wiedzy. Durnoty.
Nie ma wiedzy, ale...
Przecież takie głupoty opowiadał, tylko że chodzi o to, że...
Ale pański krowach, wiesz co? Chyba się z tej Milki chyba się naoglądał. <laughs> No te krowy tak ładnie jeszcze mówią.
Ile w Alpach tam jest tej wiosny, lata?
Cały guzik.
No właśnie, to durnoty.
Ale widzisz jak reklama, ale widzisz jak reklama robi z człowieka z mózgu wodę?
Ale jak się ludzie zaangażowali?
No oglądają się takich durnych.
A co myślisz, że on uwierzył w tą Milkę? W te fioletowe krowy?
Sam nie wiem. <laughs> Świetny
Fajny trend z tego wyszedł, bo dużo rolników zaczęło pokazywać swoje hodowle, jak tam wyglądają ich obory, jak tam krowy trzymają, że naprawdę to jest na poziomie takim światowym.
Ja wiesz co? Ja się czegoś obawiam. Ja się czegoś obawiam.
Czy ty uważasz, żeby krów nie pokazywać?
Tak. Pamiętasz, co u nas było z psami? Ten pies był zaniedbany?
Ale to...
Proszę cię. Że potrafię ci...
Dobra, jeśli macie zadbane hodowle, to pokażcie.
Tak, ja nie...
Ale raczej pokazują ci...
No wiesz, oglądałeś u Fit Farmera, jakie te krowy są?
No nie wiem.
Krowa taka jest, no ja powiem, mnie na przykład, mnie to nie oburza, bo myśmy trzymali krowę.
Ja się nie znam.
Krowa jest, to takie ma naturę, wiesz?
Krowa lubi siedzieć w tym błocie, tym...
Ona na przykład
<laughs>
ona czyściej wygląda w lecie, wiesz? Bo ona wychodzi na pastwiska, ona jest bardziej chodzi, ale już
No tak. No i mają te zabawki takie do czyszczenia też.
no taka była drapaka, wiesz, no mnie to mniejsze, ale wiesz, może niektórych to troszkę, wiesz,
No.
Brzydzi. Ja pamiętam, jak ojciec trzymał. Pierwszy dał zwierzętom jeść, wiesz? A później sam siadał do śniadania. Pierwsze były zwierzęta. Ja myślę, że dużo, dużo właśnie gospodarstw robi właśnie to samo, że pierwsze dają jeść krowom, świniom, a później sami po prostu spożywają posiłek, no.
No to godne podziwu. No to dobre,
No tak, ja pamiętam zawsze z tego dzieciństwa.
tak powinno być.
Nigdy się nie jadło pierwsze, wiesz? Pierwsze się dawało zwierzęta. Zwierzę było na pierwszym miejscu, no ale wiesz, no to jak to wszystko takie unici są, no to oni tego nie wiedzą. Znalazłem.
Ale mogę się tylko tak troszeczkę cofnąć, jak teraz.
Mogłem, ale zobacz. No
Ale chciałem się pochwalić, że Avant jest zwinny, ja rozumiem, no. Jezu, myślcie, 100 komentarzy dodatkowych, kurde, no nie chuja.
to było właśnie moje to. Ale.
To...
O, robi się tak i się na tym, na...
Trzeba było bardziej go wysmarować.
Tak, chcę bardziej już obdart, ale zobacz, jak to na ludzi działa. Już jest 100 komentarzy więcej, no o to mi chodzi przecież. <laughs>
Zapominasz używać tego wciągacza, tego teleskopu.
Tak, zgadza się. No, powiem ci, nie mam tego nawyku, że takie coś jest.
Ile tu by kostki poszło, no. Kurczę, poszłoby, poszłoby.
Wiesz, powiem tak, to jest fajnie na wiosnę, bo to jest trawa, jest zielona.
No, ale wiesz.
Tutaj, no, jest fajnie.
I roboty są. Tak, mała autopromocja. Fajna cena na nawigację będę miał. W sumie cały czas, jeśli chcecie, no to piszcie do mnie. Bądź się odzywajcie do Bartosza. O, sam wchodzi. No, puść, puść.
Zobacz, on też się fajnie udaje.
No, bo też nie jest takie złe to. Coś chciałeś o nawigacjach mówić?
Nie, bo tam ktoś pisał, że ja unowocześnień nie akceptuję, czy coś takiego.
Nowocześnie ty?
Że nie lubię pomp ciepła.
Że ty postępu nie akceptujesz?
Coś takiego.
Proszę cię.
A nic nie mówię o nawigacji.
Patrzcie na to. Nawigacja.
Że ja coś tam z pompami ciepła, że ja nie pobieram pompy ciepła, a o nawigacji.
Dwa roboty.
Nawigację kupuję raz. Nawigację kupuję raz i używam.
Nowy model też wyszedł. Bardziej nowoczesny technologicznie. NX 612 chyba za 28 netto.
Z większym wyświetlaczem.
A ten będzie tańszy.
Ten będzie tańszy. No widzisz, no widzisz ile minęło?
Ten tańszy jest, no.
2 lata, tak?
2 lata.
2 lata już są nowsze urządzenia.
Myślałem, że my zmieniamy sortownię, a ty tam będziesz sortował cały czas.
Cały czas maszyny.
Tam już nie.
Tam chyba nie. Słuchaj, robi się ciepło, zrobiło się ciepło i słuchaj, Jak jest więcej miejsca, mi jest lepiej.
No ja wiem.
Jest nierówno,
Zobaczysz, jak w przyszłym roku będzie fajnie. Kostka!
klnę, jest nierówno, jestem wkurzony, ale już tyle co sprzedałem, to już chyba mi została 1/3.
<laughs> Łeb mi się wyłączył, kończymy materiał.
Tak, dobra, kończymy do następnego. No co, kiedy ten eksces zabieranie?
Nie wiem.